Cześć, z tej strony Janek Bukowiecki i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym rzucie młotem, gdzie dziś skupimy się na Lucasie Paquecie, na tym, jak w zasadzie oszukał on większość kibiców West Hamu United, bo tak jak mówił David Moyes, my sprowadziliśmy Lucasa dla 10 goli i 10 asyst. Oczywiście ostatnio ta forma Brazylijczyka jest zwyżkowa, on sam mówił o tym, że już czuje się coraz lepiej, że także się zaaklimatyzował, co z pewnością pomogło właśnie, gdy mówimy o jego ostatniej dyspozycji, ale fakty są takie, że wciąż nie do końca wiadomo, jak powinien być ustawiony właśnie West Ham z Lucasem Paquetą, gdzie jest jego nominalna najlepsza pozycja i tak dalej, i tak dalej. A w tym filmie zwyczajnie sobie o Brazylijczyku porozmawiamy, także zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza. Nie przedłużając dalej, zaczynajmy. Lucas Paqueta to jest tak naprawdę temat rzeka, gdzie powinien grać Brazylijczyk, tego nie wie nikt, no ale powolutku od początku. Przede wszystkim wiadomo, pierwszy sezon to jest okres aklimatyzacji, nowe miasto, nowa liga, także Premier League, która mimo wszystko, nawet jeśli wiele osób mówi, że a to wcale nie jest najlepsza liga na świecie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście być może macie inną najlepszą ligę świata, ale faktem jest to, że w żadnej lidze nie gra się aż tak intensywnie i ten przeskok naprawdę jest spory, o tym mówi wielu piłkarzy i uważam, że pod kątem zwłaszcza przejścia właśnie z Olympiku Lyon do Londynu, do miasta mimo wszystko dużo większego, głośniejszego, także do klubu, który zwyczajnie ma swoje problemy, Lucas Paqueta musiał się mierzyć z wieloma bardzo dziwnymi i niespotykanymi dla siebie zwyczajnie dotychczas, można powiedzieć, okolicznościami. Natomiast patrząc szerzej, no to zwyczajnie też Brazylijczyk przez spory czas musiał zwyczajnie mierzyć się z tym, że ma piłkę dużo rzadziej. W tym momencie widzicie liczby Lucasa Paquety właśnie pod kątem poprzedniego sezonu i tej kampanii ligowej. No i widzicie, że gdy mówimy o bramkach, o asystach w przeliczeniu średnio na mecze, żeby oczywiście to wszystko było w miarę obiektywne, pamiętając, że w poprzednim sezonie występował on w jednej z najlepszych, czy też najbardziej ofensywnie grających zwyczajnie drużyn Ligi Francuskiej, a w tym momencie mierzy się z rywalami, którzy w większości są zespołami wyżej notowanymi od Młotów, no to i tak te liczby są po prostu o połowę mniejsze właśnie patrząc na ten sezon, no bo zwyczajnie widać to nawet po tych liczbach choćby, gdy mówimy o asystach. Przeciętnie w poprzednim sezonie zaliczał 0,2 asysty na mecz, natomiast w tym sezonie to jest 0,11. Z czego to się bierze? Bierze to się z tego, przynajmniej moim zdaniem, że Lucas Paqueta zwyczajnie ma dużo rzadziej piłkę i oczywiście to nie jest nic odkrywczego, natomiast to jest chyba clue tego odcinka, że Lucas Paqueta niestety jest piłkarzem takim jak Piotr Zieliński w reprezentacji Polski, to znaczy ma wizję na zupełnie innym poziomie, ale troszkę za rzadko ma piłkę. I to nie dlatego, bo on jest nieaktywny, tylko dlatego, bo tak naprawdę cały zespół nie do końca gra tak, jak wiele osób by oczekiwało. Wydawałoby się po tych naprawdę fantastycznych letnich wzmocnieniach, tak naprawdę West Ham był jednym z najlepiej kupujących piłkarzy klubów w Premier League właśnie podczas poprzedniego lata. O ile się nie mylę, to był trzeci zespół pod kątem wydanych kwot pieniężnych właśnie, gdy mówimy o Nayefa Aguerda, o Maxwella Corneta, także o między innymi właśnie Lucasa Paquetę i wielu innych piłkarzy, takich jak Gianluca Scamacca. Mimo wszystko ci piłkarze nie do końca się wpasowali. No i poza oczywiście kimś takim jak Nayef Aguerd, który od początku stał się tak naprawdę ostoją defensywy. Oczywiście tam była jeszcze kontuzja kostki, która także utrudniła ten proces aklimatyzacji, natomiast to było naprawdę świetne wzmocnienie. Lucas Paqueta jest pewnie drugi na tej liście, właśnie patrząc na poprzednie lato, natomiast w gruncie rzeczy większość tych wzmocnień miała pozwolić West Hamowi przejść na nieco inny model gry w piłkę. Oczywiście możemy się sprzeczać, czy to jest słuszne, czy niesłuszne, czy z Davidem Moyesem w ogóle jest to możliwe, natomiast wydaje mi się, że to zwyczajnie miało ułatwić takie płynne przejście, taką transformację West Hamu z zespołu, który mimo wszystko skupił się na przeszkadzaniu, na częstsze posiadanie piłki. Oczywiście pewnie te pryncypia gry Davida Moyesa, czyli właśnie bardzo aktywna gra w defensywie, bycie nieprzyjemnym dla rywali, to wszystko by zostało, natomiast inne elementy futbolu nieco bardziej nowoczesnego miały zwyczajnie z piłkarzami takimi jak Lucas Paqueta nadejść naturalnie. Natomiast w tym momencie widzicie liczby defensywne właśnie Lucasa Paquety, no i pod kątem odbiorów to jest piłkarz, który zwyczajnie w wielu momentach swojej kariery odbierał piłkę rzadziej niż w tym sezonie, ba, tak naprawdę w tym sezonie robi to częściej niż kiedykolwiek i to oczywiście wiąże się z tym, że jeszcze nigdy nie grał w takim zespole jak West Ham United pod kątem nie tylko tego, jak rzadko ma piłkę ogólnie drużyna, natomiast także pod kątem tego, w jakiej jest ona pozycji, no i ogólnie wielu czynników. Więc Lucas Paqueta oczywiście nie do końca spełniał nasze oczekiwania, natomiast też fakty są takie, że zwyczajnie został on wsadzony w zupełnie inne realia. No ale czy można go usprawiedliwiać? Wiele było momentów takich, gdzie widać było przebłyski, między innymi taki moment na jesień, gdzie o ile się nie mylę, w Lidze Konferencji Europy najpierw zaliczył asystę na wyjeździe z Anderlechtem do Gianluki Scamacchi, następnie zaliczył asystę w meczu wygranym także z Fulham u siebie. No i też w wielu spotkaniach było widać, że właśnie ma on coś w sobie z takiego Piotra Zielińskiego w reprezentacji Polski, to znaczy, że on zwyczajnie się męczy, że on mógłby grać w dużo lepszym zespole, ale że też dysponuje wizją nieporównywalną do jakiegokolwiek innego zawodnika. Wiem, że już o tym mówiłem w tym filmie, natomiast podkreślę to jeszcze raz, że był taki mecz, o ile się nie mylę, z Wolverhampton, ale to tak naprawdę widać w wielu spotkaniach, nawet w tym ostatnim z Manchesterem City, że Lucas Paqueta był w stanie czarować. Natomiast właśnie z Wolverhampton Declan Rice tak naprawdę przestał biec w momencie, kiedy Lucas Paqueta posłał do niego podanie, które nie przeszłoby, gdyby robił to jakikolwiek inny zawodnik West Hamu United. Nikt nie byłby w stanie trafić tej piłki na tyle idealnie, żeby ona wpadła w tę uliczkę, w jaką wpadła. No i Declan Rice złapał się za głowę. Oczywiście akcja spaliła na panewce, natomiast mam wrażenie, że dostosowanie się właśnie do Brazylijczyka także sprawia, że zwyczajnie to zabiera czas. No i w tym momencie widzicie liczby Lucasa Paquety, gdy mówimy o posiadaniu piłki przez niego samego. To także jest coś, na co właśnie zwracałem uwagę jeszcze w poprzedniej części tego filmu. Już mówiłem o tym nieco wcześniej, że nie było jeszcze sytuacji takiej, żeby Lucas Paqueta miał tak rzadko futbolówkę przy nodze. I chcąc nie chcąc, to tutaj clue, czy jakimś takim powiedzmy Bardzo istotnym punktem jest David Moyes, który niestety, chcąc nie chcąc, troszkę ogranicza w rozwoju Lucasa Paquetę. Oczywiście kwestia tego, że on nie może być dziesiątką, także jest związana z tym, że jest David Moyes, że West Ham gra futbol archaiczny, że West Ham chcąc nie chcąc bije się o utrzymanie i być może jest wręcz David Moyes zmuszony do tego, żeby grać na wynik, a niekoniecznie do tego, aby prezentować jakiś bardzo ładny styl. Natomiast jestem przekonany, że przykładowo, gdyby West Ham sięgnął po menedżera takiego jak Unai Emery, który aktualnie jest w Aston Villa, który odmienił ten zespół po Stevenie Gerrardzie, no to właśnie w Lucasie Paquecie moglibyśmy upatrywać naprawdę nie tylko najlepszego kreatora w West Ham United, którym już teraz jest, natomiast także najlepszego kreatora w całej lidze angielskiej. I jestem ciekaw, co będzie dalej, jak będzie się toczyła ta przygoda West Hamu i Lucasa Paquety razem w drugim sezonie, no bo umówmy się, że wtedy trzeba będzie wymagać. W ostatnich tygodniach widać było ewidentną poprawę pod kątem wielu elementów gry, właśnie gdy mówimy o Lucasie Paquecie. Wciąż jest on chimeryczny, nierówny i widać, że no to jest zawodnik, który, tak jak mówiłem, technicznie czy ogólnie pod kątem wizji odstaje od reszty składu West Hamu na plus. Zwłaszcza to było widać na przykład w meczu z Liverpoolem, no ten gol strzelony po tak naprawdę akcji dwójkowej z Michailem Antonio to jest inny poziom i czegoś takiego nie widzieliśmy tak naprawdę jako kibice West Hamu od czasów Payeta, natomiast też fakty są takie, że ten sezon przez długi czas był dla Lucasa Paquety w jakimś stopniu frustrujący i tak naprawdę upust tej frustracji można było dostrzec w meczu z Aston Villą bodajże, gdzie Lucas Paqueta zszedł z boiska, żeby nie dostać czerwonej kartki. Też widać było, że on zawsze jest bardzo zaangażowany właśnie w pracę defensywną. To jest coś, co naprawdę warto podkreślić, gdy mówimy o tym piłkarzu, że to jest ktoś, kto także na tej ósemce zwyczajnie jest w stanie się odnaleźć i oczywiście pewnie on schodzi tak nisko po to, żeby zwyczajnie mieć częściej piłkę, żeby też pomagać choćby Declanowi Rice'owi czy Tomaszowi Součkowi w wyprowadzeniu futbolówki. Zresztą Tomasz Souček to jest temat też na osobny rzut młotem, ze względu na to, że często mam wrażenie, Czech unika wręcz gry w piłkę i właśnie ten mecz z Aston Villą wtedy, kiedy występowałem w Młotkaście po tym spotkaniu, zwracałem uwagę na to, że to był zawodnik z najmniejszą liczbą kontaktów z piłką z pola poza danym X-em, że tak naprawdę patrząc na środkowego pomocnika oczekiwalibyśmy dużej aktywności. To są piłkarze, którzy z reguły mają najwięcej kontaktów z piłką. Tomasz Souček zalicza chyba ich bardzo mało, no i zwłaszcza w fazie build-upu, czyli tego wyprowadzenia piłki, on jest zwyczajnie nieaktywny, dlatego też Lucas Paqueta musi zejść niżej, no ale to wiąże się z ograniczeniem jego wpływu na grę z przodu. Jestem ciekaw, jak to dalej będzie wyglądać, ze względu po pierwsze na to, że takie liczby, jak aktualnie ma Lucas Paqueta, raczej będą nie do zaakceptowania w drugim sezonie, patrząc na metkę, która mimo wszystko pewnie jakoś ciąży Brazylijczykowi. Także istotne jest to, że West Ham United po prostu raczej tak nisko nie będzie w tabeli w kolejnym sezonie, no i siłą rzeczy trzeba będzie wiązać nadzieję z tym, że przejdziemy jakąś transformację jako zespół, jako drużyna na po prostu ekipę, która gra nieco bardziej ofensywnie, która gra ładnie w piłkę, ale czy tak się stanie, o tym się przekonamy. Widać było w wielu spotkaniach tego sezonu, tak jak mówiłem, po pierwsze, że Lucas Paqueta jest piłkarzem wyjątkowym, po drugie, że to jest zawodnik, który po prostu za rzadko ma piłkę, ale ogólnie za rzadko piłkę ma West Ham i to jest tak naprawdę taki temat, który chodził mi po głowie od bardzo dawna, to znaczy gdzie tak naprawdę najlepiej sprawuje się Lucas Paqueta. No i chyba odpowiedź jest, że w aktualnym systemie drużyny Davida Moyesa to powinna być nasza podstawowa opcja na ósemce, że to jest zwyczajnie ta pozycja, która Paquecie odpowiada najbardziej, no bo patrząc nawet na liczbę odbiorów, to jest zawodnik, który dokonał ich najwięcej w tym sezonie, właśnie gdy mówimy o West Hamie, więcej nawet niż Declan Rice czy właśnie Tomasz Souček, co tylko podkreśla to, jak istotnym jest on piłkarzem, gdy mówimy o grze defensywnej. Natomiast chciałbym mimo wszystko, żeby Paqueta mógł się skupić nieco bardziej na grze w piłkę, a niekoniecznie na tym, żeby gdzieś futbolówka latała mu na wysokości głowy, no bo to zwyczajnie nie jest dla żadnego takiego brazylijskiego kreatora jak on przyjemne. Także dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o Lucasie Paquecie. To jest zawodnik, który, tak jak mówię, dla mnie jest magiczny, natomiast mam nadzieję, że zwyczajnie w gruncie rzeczy cały West Ham przejdzie tę przemianę ofensywną, dzięki czemu Paqueta będzie mógł się pokazać z lepszej strony niż dotychczas, chociaż tak jak mówię, naprawdę to jest piłkarz, który w tym pierwszym sezonie, nie chcę mówić, że zawiódł oczekiwania, bo one były bardzo wysokie, natomiast z pewnością oczekiwaliśmy od niego po prostu nieco więcej, chociaż i tak naprawdę robi wrażenie te niektóre bramki właśnie jak z Liverpoolem, czy nawet karny z Leeds United zdobyty właśnie po takim przeskoku. Mam wrażenie, że w większości spotkań, gdzie West Ham grał dobrze, można powiedzieć, że także Paqueta sprawował się jak najbardziej w porządku. No ale właśnie, pytanie, czy powinien to robić na ósemce, czy powinien mieć piłkę tak rzadko? Oczywiście nie. Także dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemano!